Beton, który gromadzi energię i zasila urządzenia? Naukowcy stworzyli przełomowy materiał. Naukowcy z Uniwersytetu w Aarhus opracowali nowatorski rodzaj betonu, który nie tylko pełni funkcję konstrukcyjną, ale także działa jak biologiczny magazyn energii. Materiał ten, wzbogacony specjalnymi bakteriami, może w przyszłości zrewolucjonizować sposób projektowania budynków i systemów energetycznych. Kluczową rolę odgrywa mikroorganizm Shewanella oneidensis. To bakteria zdolna do przekazywania elektronów poza swoją komórkę, co w strukturze cementu prowadzi do powstania naturalnych przewodników elektrycznych. Dzięki temu beton zyskuje właściwości superkondensatora, łącząc w sobie wytrzymałość materiału budowlanego i zdolność do przechowywania energii. Podczas eksperymentów laboratoryjnych 6 bloków tego betonu było w stanie wytworzyć wystarczającą ilość energii, aby zasilić diodę LED. Choć skala wydaje się niewielka, przeskałowanie technologii do rozmiarów całego budynku daje zupełnie nowe perspektywy. Szacuje się, że jedno pomieszczenie zbudowane z tego materiału mogłoby przechowywać około 10 kWh energii, co odpowiada dobowemu zapotrzebowaniu serwera korporacyjnego. Jednym z największych atutów innowacyjnego betonu jest jego samoregeneracja. Gdy zdolność do magazynowania energii słabnie, bakteriom można dostarczyć składniki odżywcze za pomocą mikrokanalików wbudowanych w materiał. Dzięki temu możliwe jest odzyskanie nawet 80% pierwotnej pojemności, coś, czego tradycyjne baterie nie są w stanie osiągnąć. Co więcej, beton zachowuje funkcjonalność zarówno w skrajnie niskich, jak i wysokich temperaturach, co czyni go odpornym na różnorodne warunki klimatyczne. Taka cecha ma ogromne znaczenie w kontekście globalnych zastosowań. W przyszłości technologia mogłaby wspierać energię odnawialną, gromadząc nadwyżki produkowane przez panele fotowoltaiczne i oddając je wtedy, gdy słońce nie świeci. Zaletą tego podejścia jest również niski koszt. Zamiast rzadkich metali, jak w bateriach litowo-jonowych, wykorzystuje się powszechnie dostępne materiały oraz naturalne bakterie. Wyniki badań zostały zaprezentowane w czasopiśmie Cell Reports Physical Science. Przed naukowcami stoją jednak wyzwania, konieczność zwiększenia skali produkcji, zapewnienia stabilności bakterii w długim okresie oraz opracowania efektywnego systemu dostarczania pożywki w dużych konstrukcjach. Choć wdrożenie tej technologii do praktyki budowlanej może potrwać lata, eksperci podkreślają jej przełomowy potencjał.
W perspektywie czasu nasze miasta mogłyby stać się nie tylko skupiskami budynków, ale samowystarczalnymi energetycznie organizmami, wspierającymi zrównoważony rozwój.